Trzeba uporządkować obszar chociażby zamówień publicznych, bo to dla wielu pracodawców w wielu branżach jest bardzo niedobra sytuacja, kiedy cały czas dyktuje cena, a wiadomo, niska cena. Jak obserwujemy ostatnie proponowane zmiany, projekty, to jest tylko obciążanie, dociążanie pracodawców, karanie, co nie sprzyja temu, aby rozwijać działalność w naszym kraju.
Nie mówiąc o podatkach.
Powinniśmy położyć większy nacisk, żeby jednak rozmawiać z tymi adresatami norm prawnych, żeby prowadzić te rzeczywiste, realne konsultacje społeczne, żeby prowadzić dialog.
Piotr Paciorek, Salon dwadzieścia cztery. Witam i zapraszam Państwa na arcyciekawą rozmowę z panią profesor Grażyną Bandurską. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Federacja Przedsiębiorców Polskich, ekspert. Dzień dobry pani.
Witam.
Od kilku tygodni, miesięcy e, słyszę, że organizacje pracodawców, przedsiębiorców biznesowe, pani jest ich ekspertem, przedstawicielem, podnoszą alarm dotyczący, wydawać by się mogło, bardzo dobrej e, inicjatywy pani ministry Dziemianowicz-Bąk. Chodzi o uporządkowanie spraw etat, umowa cywilnoprawna. Przy zmianach proponowanych przez ministerstwo istnieje możliwość ograniczenia naszych pensji, a tego chyba nikt nie chce. Proszę powiedzieć, o co ten hałas, raban i na jakiej sytuacji, w jakiej sytuacji teraz się znajdujemy, jako pracownicy i pracodawcy?
Tak, rzeczywiście duże zamieszanie wywołał ten projekt ustawy, dlatego że wprowadza rozwiązania, które nie będą miały charakteru systemowego. Będą traktowały podmioty w sposób wybiórczy i zarówno pracodawców, jak i też wykonawców, osoby, które świadczą usługi, i w wyniku przekształcenia tego stosunku cywilnego ma powstać umowa o pracę. Wybiórczy charakter wynika z tego, że ustalenie tego prawidłowego stosunku prawnego i przekształcenie tej umowy cywilnej w stosunek pracy będzie dotyczyło tylko tych podmiotów i te strony, które będą poddane kontroli Państwowej Inspekcji Pracy. A zatem będzie to charakter wyrywkowy.
Wyrywkowej. Mhm.
Prawo nie będzie odnosiło się systemowo do wszystkich, tak żeby walczyć z patologią, z szarą strefą, z nielegalnym zatrudnieniem, tylko będą poddani tej weryfikacji te podmioty, które akurat zostaną dotknięte tą kontrolą Państwowej Inspekcji Pracy.
Mhm.
W związku z tym Federacja Przedsiębiorców Polskich postulowała od samego początku, od pierwszych reform związanych z systemem ubezpieczeń społecznych, żeby objąć powszechnym oskładkowaniem umowy zlecenia i w związku z tym ta podstawa ubezpieczenia będzie ujednolicona i to spowoduje, że nie będzie różnic w kosztach zatrudnienia, a więc wyrówna się tę pozycję konkurencyjną podmiotów i nie będzie takiego zamieszania, jak w tej chwili może to uczynić ten projekt, który, tak jak mówię, będzie dotyczył podmiotów kontrolowanych i wokół tego może też powstać spór, kontrowersje, czy rzeczywiście jest podstawa do przekształcenia.
Mhm.
Inspektor pracy, który będzie kontrolował, będzie chciał wykazać efektywność, a więc będzie próbował ustalać, że nie liczy się wola stron, które chcą współpracować na podstawie właśnie umów cywilnych, tylko że są spełnione te cechy podstawowe stosunku pracy.
Mhm.
I wokół tego może powstać niepotrzebne zamieszanie, skonfliktowanie stron i cała procedura też odwoławcza, bowiem z dużym prawdopodobieństwem można powiedzieć, że pracodawcy będą odwoływać się od takich decyzji. To jest pierwsza kwestia i od razu nawiążę do drugiej istotnej. Otóż podstawowy też zarzut dotyczy tego, że ustalenie stosunku pracy powinno następować w drodze postępowania sądowego, a więc niewłaściwą drogą jest decyzja administracyjna, jeszcze wydawana tak przez organ kontrolno-nadzorczy, który w tym momencie może występować, tak jakbyśmy spojrzeli, i w roli sprawdzającego, i w roli rozstrzygającego, czyli takiego egzekutora i sądu zarazem, bez odpowiedniego przygotowania, możliwości przeprowadzenia postępowania dowodowego, rozeznania w sprawie, a przecież doskonale wiemy, że mamy różny charakter zleceń, współpracy opartej na tych umowach B dwa B.
Jednego, jednej osoby, inspektora, tak. I sądu. Mhm.
Mamy różne branże, różne zakresy w tej współpracy, więc każdy przypadek jest indywidualny i dlatego powinna być właściwa ta droga sądowa, jak to jest obecnie.
Mhm. Mhm. To może powiedzmy, spróbujmy wytłumaczyć naszym widzom, kto, bo być może wielu z nich jest i na umowie o pracę, zleceniu, dziele, B dwa B, kto może stracić albo zostać dotknięty nowym prawodawstwem.
Ja myślę, że te osoby, które chcą dalej współpracować na podstawie tych umów cywilnych i z naszego rozeznania wynika, że na właśnie osoby prowadzące własną działalność gospodarczą często decydują się na taką formę współpracy z drugim podmiotem, bo jest to uwarunkowane różnymi kredytami, preferencjami, umowami dodatkowymi, które stwarzają atrakcyjne rozwiązania, jeżeli podejmuje się własną działalność gospodarczą.
Mhm.
Do tego też dochodzą pewne preferencje podatkowe, a więc istnieją obecnie zachęty do tego, żeby na tej podstawie współpracować z drugim podmiotem. I teraz jeżeli
Chociaż tych zachęt pro, podatkowych jest coraz mniej.
Coraz mniej, ale jednak one są i e, przez dłuższy czas e, osoby decydowały się, tak, i taką współpracę e, prowadzą.
Mhm.
I w tym momencie, kiedy inspektor stwierdzi, że jeżeli są spełnione te cechy e, stosunku pracy, a więc wykazuje, że jest określony czas, miejsce, ta współpraca ma w jakimś stopniu ten charakter podporządkowany, może uznać, że tak naprawdę strony wiąże stosunek pracy. I teraz powstaje zamieszanie, jak w takim razie ta osoba, ten wykonawca ma porozliczać i załatwiać swoją sytuację, swoje sprawy, jeżeli właśnie z różnych preferencji skorzystał, na przykład dotacji, na przykład środków unijnych, gdzie warunkiem jest chociażby prowadzenie działalności gospodarczej przez określony czas. A zatem e, ważne by było podkreślenie w tym projekcie, że jeżeli jest wola stron autonomiczna, że chcą prowadzić taką współpracę, mimo pewnego podobieństwa do stosunku pracy, to wtedy nie należałoby taką decyzją rozstrzygać inaczej.
Mhm. Mhm.
Bądź też pamiętajmy, jeżeli ktoś ma umowę zlecenia i nie zgadza się z nią, to również w świetle obecnych przepisów może wystąpić do Sądu Pracy o ustalenie stosunku pracy. Natomiast obawiamy się, że mogą powstać pewne e, dziwne wytłumaczenia, czy też e, sytuacje, żeby zachęcać takie, takie osoby, aby przestały współpracować na, na podstawie takiej umowy zlecenia.
Mhm.
Więc to jest bardzo niepokojące i dlatego też przedsiębiorcy mówią, że ten projekt może przynieść negatywne skutki również dla samych wykonawców, dla tych zleceniobiorców.
Mhm. Jeżeli mówi pani, że są możliwości w obecnym prawodawstwie, żeby no dostosować e, wszystkich jakby chęci, próby podejścia do sprawy mm, umowy z pracodawcą, dlaczego ministerstwo zdecydowało się poruszyć ten temat? Bo jeżeli mówi pani, ktoś ma umowę zlecenie, z tym się nie zgadza, idzie do sądu, jest możliwy etat. Tak naprawdę jeżeli jest na B dwa B i chciałby iść na etat, to no w tej chwili te różnice są naprawdę tak małe, że jeżeli rzeczywiście nie spełnia, jeżeli spełnia tamte wszystkie inne rzeczy, czyli nie ma dotacji, takich rzeczy, no też mógłby się jakoś próbować dogadać z osobą, na rzecz której te świadczenia działa. Dlaczego nagle, dlaczego tak radykalnie i dlaczego tak Bez zastanowienia? No nie wiem, no bo rzeczywiście ci inspektorzy, którzy wiadomo, różne mają stosunki z pracodawcami, to nie jest synergia, tutaj raczej jest no jakaś konkurencja, tak lekko to nazwijmy. Dlaczego teraz i, i, i co chce rząd tym, albo ministerstwo osiągnąć?
To jest bardzo dobre pytanie, aczkolwiek nie jestem w stanie odpowiedzieć, jakie były zamysły ministerstwa.
Mhm. Mhm.
Sama chciałabym wiedzieć, czym, czym się kierowało ministerstwo.
W czasie spotkań pani przedstawiciele ministra nie odpowia, nie odpowiadają?
Muszę tutaj podkreślić, że na etapie przygotowywania założeń, pewnych rozwiązań partnerzy społeczni, a więc zarówno organizacje pracodawców, jak też związki zawodowe w ramach Rady Dialogu Społecznego nie były uprzedzone, nie były informowane, jakie będą szykowane rozwiązania.
Mhm. Mhm.
A więc ten dialog społeczny nie odbył się, co też i strona związkowa podkreśla i ubolewamy nad tym, że właśnie w tak ważnej sprawie powinniśmy usiąść wspólnie do stołu i porozmawiać, jakie znaleźć rozwiązanie, albo dlaczego to rozwiązanie, które my jako federacja proponujemy, czyli pełne oskładkowanie umów zlecenia jako systemowe, dobre rozwiązanie, jednolite, powszechne, nie może zostać zrealizowane.
To jest rozwiązanie.
Zastanowić się, ocenić.
I dlaczego nie może? Czy była odpowiedź?
Więc trudno, trudno odgadnąć, bo, bo nie możemy uzyskać tej odpowiedzi, tym bardziej, że też te, to oskładkowanie, to rozwiązanie było zapisane w kamieniu milowym, który został zmieniony, więc dla nas jest to też pewną zagadką, dlaczego przyjmujemy zupełnie inne rozwiązanie.
Mhm. A biznes nie lubi, kiedy wycofuje się z wcześniejszych umów.
Jest tak. Tak, bo biznes nie, nie może być zaskakiwany.
Mhm.
Są pewne procedury, realizowane projekty. Tu mamy cały obszar zamówień publicznych, gdzie są wieloletnie umowy i nagła zmiana, sytuacja prawna jest bardzo niepokojąca i stąd takie ogólne zbulwersowanie różnych środowisk, różnych branż i nie tylko strony pracodawców, ale tak jak wspomniałam, osób, które e, współpracują na podstawie tych umów B dwa B. Więc nie był prowadzony ten dialog i nie wiemy, dlaczego tak się stało, natomiast wskazujemy na te negatywne konsekwencje, a więc tę wybiórczość, niesprawiedliwość, nierówne traktowanie podmiotów i ogromne koszty.
Mhm. Mhm. Pani profesor jest przedstawicielem przedsiębiorców, natomiast wspomnieliśmy tutaj o związkach zawodowych. Taka moja refleksja z boku osoby, która przygląda się z dziennikarskiego punktu widzenia tej sprawie. Związk, tak jak przedsiębiorcy nie protestują, protestują przeciwko tej ustawie, tak związki zawodowe jakby nie słyszę hura optymizmu ich z powodu tych zmian, a wydaje się być logiczne, że powinno to być jak najbardziej w ich interesie.
Skąd ta cisza? Czy może pani wytłumaczyć?
Być może, ale to też pytanie powinno być skierowane do przedstawicieli strony związkowej, ale być może też patrzą na skutki prawne tego rozwiązania, na koszty i być może też wsłuchują się w głos swoich przedstawicieli, bo przecież mamy różne branże, nie tylko usługi, nie tylko handel, ale też i w rolnictwie, prawda, w opiece zdrowotnej, w edukacji.
Zapytamy, tak. Mhm. Mhm.
No mamy różne grupy zawodowe, które na podstawie tych umów cywilnych świadczą pracę i czy wszyscy są tak niezadowoleni? Myślę, że to jest dobre pytanie i warto by dokonać pogłębionego rozeznania, czy rzeczywiście jest to dobry kierunek. Natomiast bardziej niepokojące jest to, myślę, i tu należałoby podjąć odpowiednie działania, żeby walczyć właśnie z tą niezdrową konkurencją, z zatrudnieniem na czarno, bo to jest problem, niż weryfikować.
I od tego tematu nie uciekają pracodawcy ani przedsiębiorcy.
Absolutnie nie, dlatego że to jest no, niezdrowa konkurencja.
Mhm.
Sami przedsiębiorcy wskazują, że jak mają zachowywać się na rynku, kiedy chcą zatrudniać pracowników na podstawie umowy o pracę, ponosić wszelkie obciążenia, koszty składkowe, koszty wynikające z przepisów prawa pracy i mają do czynienia z podmiotem konkurencyjnym, który tych świadczeń nie spełnia, nie wykonuje obowiązków wynikających z prawa pracy i przez to jest podmiotem konkurencyjnym, ale nieuczciwym. Więc nie tak powinien wyglądać rynek i prowadzenie działalności gospodarczej w kraju.
Mhm. Narzekaliśmy. Teraz powiedzmy, bo chyba niedawno osiągnęliście Państwo swój pierwszy sukces. Ta ustawa, ta zmiana nie wejdzie pierwszego stycznia, tak? Jeszcze na początku grudnia e, rząd, ministerstwo mówiło, zrobimy wszystko, aby to prawodawstwo nowe weszło od, do, od pierwszego stycznia. Pierwszy styczeń e, zbliża się wielkimi krokami. Wiadomo już, że mm, takim planowanym e, czasookresem to jest pierwsza połowa dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wiadomo też, że niektóre z zapisów ustawy zostały wykreślone, tak jak na przykład no, prawo nie działa wstecz, czyli nie można kogoś ukarać za to, że no nie wiem, przez kolej, przez ostatnie pięć lat była sytuacja, która inspektorowi się nie spowodowała. Czy to państwa w jakiś sposób uspokoiło, czy, czy nie właśnie? Bo, bo tak naprawdę mało wiemy i mało wiemy jakby co wyszło ze stałego komitetu rządu, tak? Bo to dopiero do rządu będzie. Co, co, co teraz się będzie działo i gdzie państwo czują zwycięstwo, a gdzie jednak cały czas to niebezpieczeństwo?
Na pewno, na pewno obecna sytuacja nieco uspokoiła, dlatego że rzeczywiście przepisy nie wejdą nagle w życie z początkiem e, przyszłego roku, e, co byłoby bardzo trudne e, i groziłoby likwidacją wielu e, miejsc pracy, nawet likwidacją działalności, upadłością e, wielu podmiotów.
Zrymowało się. Hmm. Mhm.
Jeżeli by te restrykcje zaczęły obowiązywać, właśnie kwestia, kwestia natychmiastowej wykonalności takiej decyzji administracyjnej, naliczania świadczeń wstecz, to są bardzo niepokojące dla przedsiębiorców były te rozwiązania, więc na pewno sytuacja jest nieco uspokojona i liczymy na to, że będzie można pochylić się nad modyfikacją tych przepisów, może nad nowymi rozwiązaniami, tak żeby nie były one tak drastyczne i zaskakujące. I cały czas podkreślamy, a może powróćmy jednak do dyskusji o tym oskładkowaniu umów cywilnych, o tym, żeby wzmocnić kompetencje, absolutnie, o tym, żeby też wzmocnić kompetencje Inspekcji Pracy, bo faktycznie uważamy, że ten organ kontrolno-nadzorczy powinien być wyposażony w odpowiednie środki dedykowane tej instytucji jako organowi państwowemu, administracyjnemu, żeby wzmocnić personalnie, organizacyjnie i też finansowo Inspekcję Pracy, żeby rzeczywiście te kontrole odbywały się tam, gdzie istnieje potrzeba, a więc przy tym zatrudnieniu na czarno, kiedy bardzo trudno jest zweryfikować, sprawdzić nieuczciwych przedsiębiorców.
Od tego nie uciekacie. Mhm. Mhm. Mhm.
Więc jak najbardziej trzeba...
Czyli to też nie jest tak, przepraszam, że wejdę w słowo, że przedsiębiorcy, pracodawcy, biznes e, chcą państwo okradać z tych, nie wiem, składek, z przyszłej emerytury.
Mhm.
Nie, wy wręcz mówicie, yy, wejdźmy do pierwszego świata, o, o, oskładkujmy to, tak?
I zróbmy to w sposób powszechny, systemowy, ogólnie obowiązujący, żeby dotyczył każdego.
Mhm.
Też trzeba uporządkować y, obszar chociażby zamówień publicznych, bo to dla wielu y, pracodawców w wielu branżach jest bardzo niedobra sytuacja, kiedy cały czas dyktuje cena. A wiadomo, niska cena, a zatem to też przekłada się na koszty pracy, zwłaszcza gdzie mówimy o usługach i ten czynnik ludzki jest istotny, a więc zatrudnianie pracowników, bo to też skłania do tego, żeby poszukiwać oszczędności.
Mhm.
Więc zajmijmy się tymi sprawami, które mają ten walor i znaczenie systemowe, tak żeby stworzyć warunki do tego, aby ta działalność była prowadzona i ograniczać te niepotrzebne obciążenia dla pracodawców, bo jak obserwujemy ostatnie proponowane zmiany, projekty, to jest tylko obciążanie, dociążanie pracodawców, karanie, co nie sprzyja temu, aby rozwijać działalność w naszym kraju, co może zniechęcać też inwestorów, co też ogranicza średnią małą przedsiębiorczość mikroprzedsiębiorców, bowiem mają zbyt duże koszty i nad tym należy się poważnie zastanowić.
Mhm. Już nie mówiąc o podatkach. Mhm.
Więc liczymy, że będzie ta przestrzeń i czas do dialogu, do poszukiwania takich rozwiązań, które będą dobre, ale też i akceptowalne przez przedsiębiorców, którzy muszą mieć czas do tego, żeby się przygotować do odpowiednich zmian i przede wszystkim szanować tę wolę stron i patrzeć na to, co tak naprawdę decyduje o współpracy, o wyborze tej podstawy zatrudnienia.
Mhm. Ale nie ma zgody na jednolitej zgody, jednolitego projektu w samej koalicji rządzącej, prawda? Wiemy, że no, ministra z, wywodząca się z lewicy ma jakąś wizję, ale i P S L, i nawet Polska dwa tysiące pięćdziesiąt gdzieś mają swoje, e, swoje, e, swoją wizję. Polskie Stronnictwo Ludowe ma nawet tak mocną wizję, że samo chce przedstawić projekt nowej ustawy. Czego to do, może, o czym to może świadczyć? Czy, czemu e, jedno bardzo ważne ministerstwo jest w, w stanie zaburzyć jakby takie cały ekosystem i pewność siebie, pewność system e, polskich firm i przedsiębiorców?
Ja myślę, że politycy powinni zacząć rozmawiać z przedsiębiorcami, z pracownikami, z osobami bezpośrednio zainteresowanymi tymi rozwiązaniami, jak funkcjonuje biznes w praktyce, jak wygląda rzeczywiście rynek i jakie są potrzeby.
Mhm. Bo politycy bardzo często są całe życie politykami i mają małe doświadczenie.
Więc brak tej spójności i tego prowadzenia dialogu, tych konsultacji rzeczywistych, realnych może powodować właśnie takie skutki, że, że nie ma tak pełnej diagnozy e, tych skutków. Być może nie wszystkie sytuacje są możliwe do przewidzenia ze strony e, czy rządu, czy właśnie polityków i myślę, że powinniśmy położyć większy nacisk, żeby jednak rozmawiać z tymi adresatami norm prawnych, żeby prowadzić te rzeczywiste, realne konsultacje społeczne, żeby prowadzić dialog. I niejednokrotnie partnerzy społeczni, strona pracodawców, ale przede wszystkim też strona związkowa akcentuje, że takim miejscem właściwym jest Rada Dialogu Społecznego, gdzie przedstawiciele rządu powinni rozmawiać, spotykać się i wsłuchać się w głos samych zainteresowanych podmiotów.
Mhm.
Oczywiście jest różny punkt widzenia i pracodawców, i strony związkowej, ale przynajmniej pełne rozeznanie, diagnoza sytuacji jest potrzebna i być może próba poszukiwania konsensusu, tak jak w przypadku tego oskładkowania umów cywilnych, kiedy możemy dojść do pewnego porozumienia, więc to jest istotne.
I chyba Polskie Stronnictwo Ludowe mm, dąży do, właśnie do takiego jasnego zapisu w ich nowym projekcie, prawda?
Tak, myślę, że tak, więc to jest ta właściwa droga. Plus do tego, jak wspomniałam, spojrzenie na wykonalność, na skuteczność Państwowej Inspekcji Pracy, na to, żeby też przyspieszyć i ujednolicić zasady, jeżeli chodzi o prowadzenie spraw sądowych. Jeżeli trwają sprawy w sądach dwa trzy lata, to rzeczywiście jest to niepokojące i frustrujące dla obu stron. Jeżeli mamy niejednolite orzecznictwo sądowe, kiedy trudno jednoznacznie stwierdzić, jak interpretować, jak stosować przepis, to też jest niepokojące dla strony pracodawców, więc myślę, że powinniśmy zainteresować się tymi podmiotami, które pracują dla dobra tego kraju, podmiotami, które płacą podatki i żeby sprzyjać chociażby w tym obszarze stosunków pracy, w zatrudnieniu sprzyjać, aby mogły spokojnie te podmioty działalność gospodarczą prowadzić.
Na P K B. Jest pani ekspertem w tej sprawie. Zna pani prawdopodobnie wszystkie możliwe scenariusze na wylot. Czy jest jakiś taki przypadek dosyć abstrakcyjny, które, który może prawo, które jest tak forsowane przez ministra Dziemianowicz-Bąk, zmienić, wprowadzić? Jest jakaś taka, no nie wiem, nieprzewidywalna e, sytuacja, scenariusz, który, no nie wiem, na przykład co z piłkarzami,
Ale do końca nie rozumiem pytania.
którzy są na, na B dwa B, ale muszą rano wstać na trening, e, mają co weekend mecz, czyli pracują według grafiku jakiegoś, prawda? Czy im może na przykład zagrozić e, e, no, zmiana takiego, czy mają być na etaty, wie pani, no, byli kiedyś na etatach milicyjnych i górniczych za, <laughs> za komuny, pamiętam to jeszcze. Czy na przykład tacy, nie wiem, czy takie osoby, które przyjeżdżają z drugiego końca świata pracować w fabryce okien w Polsce. Zakładam, że takie istnieją z Kolumbii, Guatemala, nie wiem, Kostaryka. E, czy one przyjeżdżają tutaj do pracy na etat, czy umowa zlecenia?
Tak jak wspomniałam na początku, wiele zależy, jakie są te warunki zatrudnienia, jaka jest ta forma współpracy.
Mhm. Mhm. Mhm.
Jeżeli mówimy o produkcji, kiedy mamy ściśle określony czas pracy, miejsce wyznaczone, kiedy nawet cudzoziemcy są pod takim rygorem kierownictwa, muszą się podporządkować poleceniom przełożonych, co wynika z charakteru pracy.
Mhm. Mhm.
To jest kwestia i bezpieczeństwa, i higieny pracy, ochrony tego pracownika. To są spełnione wprost przesłanki do tego, żeby była zawarta umowa o pracę, która ma chronić.
Czyli piłkarze na etat.
Ale jeżeli mówimy o e, takich zadaniach, które mają charakter projektowy, e, gdzie jest dopuszczona elastyczność, e, Kiedy nie musimy w pełni pracować przez osiem godzin, a więc tak jak mówią normy czasu pracy, tylko mamy podejście zadaniowe związane z cyklicznością, kiedy jest zwiększona niezależność, kiedy stawiamy na kompetencje, na umiejętności danej osoby, to myślę, że już wchodzimy w te elementy uzasadniające, aby to była współpraca inna niż umowa o pracę, a więc któraś z form cywilnoprawnych, bo wchodzimy w tę elastyczność, taką niezależność i też wykonawcy cenią sobie, że mogą swobodnie dysponować swoim czasem.
Mhm. Mhm.
Też zdarza się, że współpracują z różnymi podmiotami. To nie jest tylko tak.
Polacy lubią dorabiać, znaczy dorabiać, współpracować, mieć kilka źródeł dochodu, prawda?
Tak, więc to też powoduje, że nas ten etat nie ogranicza, bo mamy większą swobodę.
Tak.
Więc myślę, że w każdej tej grupie osób pracujących, czy w grupie zawodowej znajdą się te, które cenią sobie spokój, stabilność i taką, taką pracę podporządkowaną, ale też są osoby, które sobie cenią pracę zdalną, na odległość, współpracę z wieloma podmiotami, bo wynika to z charakteru pracy.
Mhm.
Właśnie zawody twórcze to uzasadniają, kiedy naukowe, tak, kiedy jest pewna niezależność i to jest ten walor podstawowy.
Naukowe, no dokładnie. Szczególnie w dwudziestym pierwszym wieku, kiedy, jak wspomniała pani, wiele prac wykonuje się już zdalnie. Nauczyliśmy się i my to robić jako zleceniodawcy, pracownicy, ale również pracodawcy, którzy no w jakiś sposób muszą e, zaufać e, zleceniodawcom, nawet pracownikom, żeby, żeby na takie kompromisy, kompromisy pójść. Czy...
Ja bym jeszcze dodała, że też jest ważnym aspektem obserwowanym współcześnie chęć łatwiejszego godzenia życia zawodowego z prywatnym.
Mhm.
To też jest kwestia nowoczesnych technologii, młodego pokolenia, które patrzy zupełnie inaczej na te aspekty pracy, gdzie właśnie ceniona jest ta elastyczność, niezależność, umawianie się co do pracy zadaniowej, projektowej.
Mhm.
Natomiast oczywiście ważna jest ta podstawa, czyli ta baza, a więc bezpieczeństwo socjalne, a więc pełne ubezpieczenie i te preferencje różne podatkowe, tak żeby no, każdy znalazł dla siebie dobre rozwiązanie, więc usztywnianie tych relacji, tej więzi prawnej nie zawsze jest atrakcyjne dla obu stron.
Mhm. Bardzo pani dziękuję za rozmowę. A naszym gościem była pani profesor Grażyna Spytek-Bandurska, ekspert Federacji Przedsiębiorców Polskich.